Niedawno któryś z klientów zapytał nas, co to jest za ubezpieczenie, jakieś W A ubezpieczenie, na czym to polega i do czego ono służy. E, W A ubezpieczenie to inaczej aansprakelijkheidsverzekering, czyli ubezpieczenie o odpowiedzialności cywilnej. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli ktoś jedzie na rowerze i przez przypadek, e, zarysuje komuś samochód, sąsiadowi, to znaczy, że, e, przyczynił się do szkody wyrządzonej osobie trzeciej, czyli osobie innej. I ta szkoda jest oczywiście, e, nieumyślna. Jeżeli taka sytuacja nastąpi, to wtedy taka u-, takie ubezpieczenie, właśnie W A ubezpieczenie, e, pokrywa szkody osobom trzecim, czyli szkody, które wyrządziło się nieumyślnie osobom, e, innym, czyli nie samemu sobie oczywiście. E, czy warto mieć takie ubezpieczenie? Ja powiem osobiście, bardzo warto, naprawdę. E, koszty takiego ubezpieczenia dla, na osobę to są to zaledwie trzy do pięciu euro na miesiąc, więc praktycznie naprawdę żadne pieniądze. E, natomiast ubezpieczenie to pokrywa szkody dla innych osób nawet do półtorej miliona euro od zdarzenia, więc, e, pokrycie takich kosztów jest na, na, naprawdę olbrzymie. E, powiem szczerze, że większość Holendrów, e, nie wyszłaby z domu bez takiego ubezpieczenia. Ja w sumie też sama bym nie wyszła bez takiego ubezpieczenia z domu, ponieważ bałabym się, że przez przypadek mogę zrobić coś sąsiadowi. E, mogę, m-, mój rower może, e, przewrócić się na jego samochód, czy mogę iść na przykład do sklepu i zahaczyć swoim plecakiem o regał, na którym jest, nie wiem, waza za pięćset euro i ta waza spadnie, rozbije się i są to niestety moje koszty, moja wina. Wtedy takie ubezpieczenie broni mnie od takich właśnie niespodziewanych kosztów, e, wyrządzonych po prostu niestety przez zwykłe ciapostwo.